Wybór i instalowanie automatycznych drzwi. Automatyczne drzwi ostatnio zyskały coraz większą popularność. Oni są. Jak zrobić podszewkę z cegły? Kończąc piwnicę budynku cegłą, można dać mu łaskę i PVC płytki podłogowe. PVC płytki to raczej popularny przedmiot w dekoracji lokalu. Dzięki obecności rzędu. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Fundacja śruby w sferze wojskowej i przemysłowej jest używana od ponad 100 lat. W prywatnej budownictwie technologia ta była aktywnie używana. Fundacja śrubowa stała się silną i uniwersalną podstawą, która radzi sobie z glebami o wątpliwej stabilności. Co to jest podkład śrubowy? Podkład śrubowy jest znacznie prostszy niż tradycyjne zakopane monolityczne typy fundamentów, które obejmują wykopy i wylewanie betonu. Podstawa przy użyciu podpór śrubowych jest jedną z odmian podkładu stosu. Istnieją pewne różnice w metodzie układu i zastosowanego materiału strukturalnego. Pale wykonane są ze wzmocnionego betonu i zatkane w ziemi kopry lub zamontowane w gotowym stosie. Work śruby wykonuje się z ocynkowanej rury, a wiertło jest przyspawane do dolnej części. Ta konstrukcja pozwala w wkręceniu w ziemi bez większego wysiłku. Po zainstalowaniu stosu jego wnęka jest wypełniona wzmocnieniem i wylewana betonem. Ostatecznie stos śruby zamienia się w silny wzmocniony słup. Worki śrubowe są łączone z poziomym opatrunkiem z płytki lub wiązki. Podstawa podstawowa jest utworzona z bloku paska lub cegieł. Wybór grilla, fundament monolityczny, metal, drewniane lub wzmocnione betonowe wiązki i jej lokalizacja w stosunku do gleby zależą od rodzaju konstrukcji konstrukcyjnej, konstrukcji wieloszynowej lub jednej budynku i charakterystyki gleby. Podczas budowy gleb ściernych, zbocze lub na obszarach o nierównomiernej powierzchni lub na obszarach o nierównej powierzchni lub na obszarach o nierównej powierzchni. Średnik zwiększona grilla, do 10 cm, jest stosowana na słabo gleb bąbelkowych. Pochowane grilla jest wyposażona poniżej poziomu gruntu, jest odpowiednia dla gleb niebrzeżnych. Grill drewnianych wiązek jest zwykle stosowany w budowie drewnianych budynków, lekkiej wersji metalowych narożników dla małej konstrukcji jednej. Potężne metalowe i wzmocnione betonowe belki są stosowane w budynku wielokrotnie, gdy projekt ma znaczną wagę. Aby chronić stosy przed korozją, stosowane są technologie stosowane w budowie statków. Takie podejście może znacznie zwiększyć działanie fundamentu śrubowego. Producenci stosów śrubowych wskazują terminy od 100 do 150 lat. Jednak nadal niemożliwe jest potwierdzenie lub obalenie prawdziwości tych informacji.
ponieważ technologia ta w naszym kraju jest aktywnie wykorzystywana przez nie więcej niż 30 lat. Zakres fundamentu śrubowego w 1838 roku. Technolog inżyniera angielskiego Alexander Mitchell zasugerował uproszczenie pracochłonnego powrotu do tyłu, zastępując proces prostszym i wygodniejszym przykręcaniem stosów śrub. Pomysł został po raz pierwszy przetestowany w 1850 roku podczas budowy latarni morskiej w Zatoce Delaware w USA. Ta latarnia morska stoi dziś, potwierdzając sukces innowacyjnej idei Mitchella. Pomysł budowy bazy na śrubach został odebrany przez wojsko. Urządzenie fundamentowe umożliwiło w krótkim czasie zbudowanie niezawodnej bazy dla obiektu strategicznego. Następnie taki rozwój zaczął być aktywnie wprowadzany do budowy pokojowych obiektów, nasyp, filary, linie energetyczne linii energetycznych, średnik naukowe i geologiczne centra badań w trudnych do dostępnych miejscach, prywatne gospodarstwa domowe i budynki mieszkalne, budynki gospodarcze, podkład śrubowy dla starego domu zastępujący i naprawy uszkodzonej podstawy, obiekty przemysłowe, podkład śrubowy dla domu ramy. Można zbudować taką konstrukcję w ciągu 2 do 3 tygodni. Projekt stosów śrub został ulepszony, a dziś są wykonane ze specjalnej stali o wysokiej wytrzymałości, a niektóre modele są wyposażone w specjalnego nagiego mężczyznę z ostrzami, które po pogłębianiu się zwartych warstw gleby. Podkład śrubowy jest najlepszą opcją podczas budowania miejsca z rowami i stokami, miejsca, na których zatkanie stosu jest zabronione, w pobliżu podziemnych tuneli, metro i tym podobne. Średnik miejsca o podwyższonym poziomie wilgoci gleby, sekcje torfowe, obszary z głębokim zamrożeniem gleby, strefy z wyposażonym krajobrazem. Zalety i wady fundamentu na palach. Dzięki funkcjom projektowym instalacja i obsługa fundacji śrubowej ma wiele zalet. Prędkość budowy około 2 dni, wysoka zdolność łożyska stosu można zanurzyć w glebie o 8 do 12 metrów, a na tej głębokości warstwy gleby są dość stabilne i są w stanie wytrzymać ciężar budynku wielopiętrowego. Można wykonać podkład śrubowy dla lekkich konstrukcji. Pracę można przeprowadzić o każdej porze roku, nie ma potrzeby wyposażania dróg dostępu do specjalnego sprzętu. Domy na podkładce sponki można łatwo rozszerzyć, dołączając nową konstrukcję, brak pracy przygotowawczej, dostosowanie miejsca i ubijanie gleby. Budynki na podstawach śrub nie naruszają środowiska naturalnego, szerokie możliwości korzystania z fundamentów śrubowych, gliny, pływania lub gęstej gleby, wyjątek od gleby skalistej, powtarzające się użycie stosów do budowy nowego budynku, garaż, tarasy, werandy, budynki gospodarcze. Budowa podkładu śrubowego dla domu zmniejszy budżet budowlany o 25 do 40%. Podkład śrubowy jest prawie 3 razy tańszy niż pasek. Niektóre wady są również nieodłącznie związane z fundacją Screy. Lepiej jest kupować stosy śrub nie od pośredników, ale od producentów, którzy mają własne działy projektowe i badawcze, w których testowane są produkty. Przedstawiciele firmy mogą kontrolować zgodność z technologią podczas wykonywania prac instalacyjnych. Rodzaje fundamentów śrubowych. Projektowanie fundamentu na palach śrubowych może być wykonywane inaczej, zależy to od projektu budowlanego i rodzaju gleby. Jak wybrać stosy śrub dla fundamentu? Pojemność łożyska stosów zależy od następujących parametrów. Średnica stosów 57 mm stosów do ogrodzeń lekkich, 76 mm stosy ogrodzeń wykonanych z drewna, profilowany arkusz, do zorganizowania fundamentu dla lekkich budynków gospodarstwa domowego, letnie kuchnie, arbor, toalety, bloki gospodarstwa domowego, pojemność łożyska stosu wynosi nie więcej niż 3 tony, 89 mm. Instalacja ciężkich i wysokich ogrodzeń, fundament dla jednego story domów i przedłużenia do domu terrace, werandy, pojemność łożyska stosu wynosi 3 do 5 ton, 108 mm. Budowa podstawy dla dwupostaliowych domów jest odpowiednia do budowy domów wykonanych z jasnego kamienia, drewna i budynków rozszerzeń. Pojemność łożyska 5 do 7 ton. Długość stosu zależy od rodzaju gleby na miejscu, głębokości wkręcania i zamrażania gleby. Występowanie gęstych warstw gleby można określić niezależnie. Wiertło ogrodowe musi powoli wkręcać się w ziemi, okresowo wyciągając ją i sprawdzając obecność gęstych grudek piasku lub gliny. Na długości wiertła można obliczyć głębokość korzystnej gleby do instalacji stosów. Aby uzyskać dokładność wyniku, możesz skorzystać z usług wyspecjalizowanej firmy, która wytworzy wiercenie próbne i określić niezbędną długość stosów śrub. Koszt takiej usługi wynosi około 1500 rubli. Na długość stosu wpływa również ulga w tym miejscu. Na przykład, przy całkowitej długości domu 6 metrów i kropli wysokości 1 metra, wymagane będą trzy typy stosów, 2,5 metra do instalacji górnego rzędu, 3 metry instalacji środkowego rzędu i 3,5 metra dolny rząd stosów. Rada.
Jeśli różnice wysokości wynoszą więcej niż 0,5 metra, lepiej jest przyjmować stosy o 0,5 metra dłuższe w obliczenia niewystarczająco według rodzaju końcówki. Typowe gatunki stosów przedstawiono na poniższym rysunku. Pierwsza opcja jest przeznaczona do instalacji na piaskowcach, glebach wiecznych, a także gęstych glin o zwiększonej pojemności łożyska. Gleba wewnątrz stosu nie ściska, trzymając ją zarówno na zewnątrz, jak i od wewnątrz. Parametry stosu: grubość ściany 8 do 20 mm, długość stosu 4 do 16 m, krok między stosami wynosi 4 m, średnica 219 i 325 mm, średnica stosu z piętą 300 i 400 mm, nieporównywalne obciążenie 0,7 do 2,5 tony, szacowaną cena z 4500 rubli / jednostka. Stos dla zwykłych gleb ma średnicę opięcie około 500 mm. Takie stosy nadają się do budowy lekkich budynków i ogrodzeń nierezydentów. Parametry stosu: grubość ściany 4 do 16 mm, długość stosu 2,5 do 15 m, krok między wzgórzami 2,5 m. Pale są dostępne w różnych średnicach, od 47 do 325 mm. Nieporównywalne obciążenie 0,7 do 2,5 tony, szacowany koszt z 2000 rubli / jednostka. Stos o szerokim pięcie jest używany na pływających wskazówkach i luźnych glebach. Blory śrubowe docierają do prawie czubka końcówki. Liczba obrotów to numer 2. Parametry stosu: grubość ściany 4 do 16 mm, długość stosu 3 do 15 m, krok między stosami 3 m, średnica pali 159, 219 i 325 mm, niepełne obciążenie 1 do 3,5 t, szacowany koszt z 3500 rubli / jednostka. Istnieje i bardziej złożone struktury stosów z obrotami wielu stóp, zbudowany system drenażowy i dodatkowe ostrza. Takie modele są dość drogie, a ich technologia instalacji jest bardziej skomplikowana. Dlatego takie typy stosów praktycznie nie są używane w prywatnej konstrukcji. Fundacja DIY Screy dla domu. Projektowanie i obliczenia. Przede wszystkim konieczne jest przeprowadzenie jakościowej analizy gleby. Badanie geologii tego obszaru najlepiej powierzono profesjonalistom firmy zajmującej się budową domów na palach śrubowych. Eksperci obliczą zdolność łożyska stosów i żywotność fundamentu w danym obszarze, określi wskaźniki agresywności gleby i wygłaszają odpowiedni wniosek. Przy określaniu rodzaju i liczby stosów uwzględniane są następujące wskaźniki: właściwości i rodzaj gleby, poziom wód gruntowych i ich sezonowe fluktuacje, waga przyszłej struktury z całym wypełnieniem, ładuj ze śniegu zimą, Głębia gleby, margines docięcia stosów. Podczas instalacji, około 20 cm. Obliczenie fundacji śruby mogą być również dokonywane przez firmy zajmujące się sprzedażą stosów. Bardzo często oferują podeszwy dla przyszłego budynku za darmo. Powstała wartość całkowitego obciążenia zaleca się zwiększenie o 20% margines siły. Na podstawie tego wyniku określana jest wymagana liczba stosów. Podczas projektowania podkładu śrubowego należy wziąć pod uwagę etapy budowy fundacji. Pieprzenie stosu jest dość pracochłonnym procesem, więc lepiej jest pozyskać wsparcie dwóch lub trzech osób. Do pracy możesz niezależnie stworzyć dźwignię, która ułatwi i przyspieszy przykręcające stosy do ziemi. Aby to zrobić, w otworach na górnym końcu stosu śruby konieczne jest włożenie wzmocnienia, złomu, o średnicy 3 cm. Na złomie po obu stronach nacięcia kwadratowej rury. Optymalna długość rękawów domowej dźwigni wynosi 2,5 do 3 metry. Faza instalacji podkładu śrubowego, fundacja śrubowa Home. Zdjęcie podkład śrubowy jest gotowy do dalszych prac budowlanych. Fundacja śrubowa domu. Wideo wskazówki dotyczące instalacji dla fundamentów śrubowych. Wymieniamy zalecenia specjalistów, którzy pomogą zbudować silny i trwały dom na palach śrubowych. Niedawno w Rosji zaczęło być aktywnie używane w Rosji do rekonstrukcji starych budynków i wznoszenia nowych domów na glebach problemowych. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, chcę zbudować garaż 12.03 2018 anonimowy chcę zbudować garaż na stosach śrub. Interesuje mnie to, jak długo będą trwać stosy i nie zapadną mojego garażu za około 5 lat, ponieważ o ile mi wiadomo, metalowa zgnilizna i podatna na korozję z czasem. Tak, możesz budować. Mam letni dom 12.03 2018 anonimowy tak, odważnie buduj. Od wielu lat mam letni domek na palach śrubowych, aby gleba nie była tak gorąca. Najważniejszą rzeczą przy wyborze, zwróć szczególną uwagę na markę, grubość stali i czy istnieje powłoka antykorozyjna. Nie odważyłbym się umieścić 12.03 2018 anonimowy nie odważyłbym się umieścić żadnych budynków na stosach, ponieważ sąsiedzi zbudowali łaźnię nie tak dawno temu, a kilka miesięcy później wanna po prostu wypaczyła się. Teraz rozumieją, o co chodzi, stosy ze stalą słabą lub instalatorami parują. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, chcę zbudować garaż 12.03 2018 anonimowy, chcę zbudować garaż na stosach śrub. Interesuje mnie to, jak długo będą trwać stosy i nie zapadną mojego garażu za około 5 lat, ponieważ o ile mi wiadomo, metalowa zgnilizna i podatna na korozję z czasem. Tak, możesz budować, mam letni dom 12.03 2018 anonimowy. Tak, odważnie buduj. Od wielu lat mam letni domek na palach śrubowych, aby gleba nie była tak gorąca. Najważniejszą rzeczą przy wyborze, zwróć szczególną uwagę na markę, grubość stali i czy istnieje powłoka antykorozyjna. Nie odważyłbym się umieścić 12.03 2018 anonimowy. Nie odważyłbym się umieścić żadnych budynków na stosach, ponieważ sąsiedzi zbudowali łaźnię nie tak dawno temu, a kilka miesięcy później wanna po prostu wypaczyła się. Teraz rozumieją, o co chodzi, stosy ze stalą słabą lub instalatorami parują. Chcę zbudować garaż na stosach śrub. Interesuje mnie to, jak długo będą trwać stosy i nie zapadną mojego garażu za około 5 lat, ponieważ o ile mi wiadomo, metalowa zgnilizna i podatna na korozję z czasem. Tak, odważnie buduj. Od wielu lat mam letni domek na palach śrubowych, aby gleba nie była tak gorąca. Najważniejszą rzeczą przy wyborze, zwróć szczególną uwagę na markę, grubość stali i czy istnieje powłoka antykorozyjna. Nie odważyłbym się umieścić żadnych budynków na stosach, ponieważ sąsiedzi zbudowali łaźnię nie tak dawno temu, a kilka miesięcy później wanna po prostu wypaczyła się. Teraz rozumieją, o co chodzi, stosy ze stalą słabą lub instalatorami parują. Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.